Blue jeans, white shirt. Walked into the room, you know you made my eyes burn. It was like James Dean.
Siemka, tutaj ToXinPL i dzisiaj witamy w pierwszym poradniku dotyczącego Camtasia Studio, czyli jak obrobić program Camtasia Studio 8. Po pierwsze, przeciągamy nagrany filmik, oj, czekajcie, przeciągamy nagrany filmik tutaj, potem przyciągamy filmik na oś czasu, wybieramy rozdzielczość obojętną, możecie sobie tutaj na YouTube'a, jest dobra. Możecie sobie tak go rozwinąć. Po przeciągnięciu na oś czasu naszego nagranego filmiku przechodzimy w oto ten znaczek. Później. I tutaj jest najważniejsza część nagrania. Po pierwsze, możemy sobie wybrać jakość HD, czyli że może nam się długo ładować, ale nie jestem tak pewien do końca, ale chyba tak. W 40-80 możemy po prostu nie jest jakość HD, ale jest obrobiony filmik, nawet w HD i w tym. Tak, możemy sobie wybrać obojętne, ja na przykład wybiorę w HD, potem klikam w dalej. Tutaj nazwa dla filmu, napiszę dupa. <laughs> Tutaj będzie, gdzie zapisujemy swój filmik. Możecie już zapisać i klikamy zakończ. Tak, o to chodzi w tym właśnie mini poradniku, jak obrobić film i tam będzie nam się ładowało i przyciągnie się nam na zapisane miejsce w komputerze. I potem już możecie dodać na YouTube'a. Dobra, dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.